Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnym odcinku z naszego maratonu Forzy Horizon 5. Jest to już szósty odcinek, bo w dniu wczorajszym robiliśmy streama, dlatego znowu nie było filmu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. No więc albo film, albo stream. A że 11 listopada to było święto, bo wszyscy mieli wolne, no to zrobiliśmy sobie streamka. Słuchajcie, ja ten film nagrywam jeszcze przed wyjściem patcha do Forza Horizon 5, który podobno ma naprawić problem z kierownicami. Dlatego możliwe, że już następne filmy będą już z kierownicą. Także nadzieja gdzieś jest, a ona umiera ostatnia. Także pamiętajcie, jeszcze dużo rzeczy może się spełnić. Co w dzisiejszym odcinku porobimy? Słuchajcie, mam do odebrania parę samochodów. Mam do odebrania samochody, które szukaliśmy sobie kilka odcinków temu, a mianowicie zapomniane wozy, bo już wszystkie mamy, teraz tylko je trzeba odebrać.
Here it is. I can't believe we found an F40. Keys are in the ignition. Enjoy!
Dobra, dziękuję. Fajnie byłoby nim pojeździć, no nie powiem.
All carbon fiber, 6-liter V12, 450 horsepower. It should have been on the track at Le Mans, not in the middle of a Mexican jungle.
Wszystko z włókna węglowego? No dobra. Opony w takim razie też, nie?
See that? That is the most expensive Ferrari ever sold at auction. The last time one was found sitting on a trailer, it ended up being worth $40 million.
Ze 40 milionów, a tutaj u nas jest warty, nie wiem, 10?
So, what do we do? I know.
I w dzisiejszym odcinku skupimy się troszeczkę na historii Horizon, bo chciałbym odblokować, słuchajcie, strefę driftu. Co czeka na mnie? Prezent! Dostałem prezent! Wow! Daj mi prezent! Od on ci c ci on. Słuchajcie, widzieliście o tym, że Porsche 911 GT3 GT2 RS to jest dobra terenowa? No ja też nie wiedziałem. Bo nie jest dobrą terenową. No i okej, jesteśmy już przy prezencie, także odbieramy sobie. Ciekawe, co ten kurde <laughs> człowiek mi zostawił. Chciałem powiedzieć chiński, ale to chyba nie chiński.
Wow, that's generous. Well, just the spirit of Horizon, isn't it? Shall we send a thank you?
No nie wiem, czy zostawię podziękowanie, w zależności od tego, co dostałem. Dobra, także tak jak mówiłem, skupiamy się na historii Horizon, a dzisiaj bierzemy się za Horizon Rush.
The canyon would be perfect for our PR stunt outpost. Horizon Rush. Sounds good, no?
Tak, musimy sobie odblokować PR stunty i tak dalej, żebyśmy mogli z tym ruszyć, bo nie mam nawet stref driftu jeszcze w tej grze.
Finally, Damon might leave me alone.
Mam już, słuchajcie, wysoki level, bo drugi level pierwszego prestiżu, a nie mam jeszcze stref driftu odblokowanych.
Ramiro's in charge of the expedition, but he said something about stopping by a party.
Jak do tego doszło, nie wiem. Dobra, teleportowaliśmy się do Horizon Apex, żeby nie jechać całą mapkę, bo nie mam jeszcze odblokowanej teleportacji na całej mapie, ale to w dzisiejszym odcinku też sobie rozwiążemy, kupując domek, który mam już całe szczęście dostępny.
It is safe to do so. In 100 meters, turn right.
Dobra, uwaga.
You have arrived at your destination.
Weź udział w zawodach solo.
So, I'm here. Where are you?
Running late. Sorry. Things are a little wild with the Fiesta de la Luna coming up.
Wait, wait. What's the Fiesta de la Luna?
It's a full moon tonight, my friend. Horizon's throwing an all-night fiesta at the resort. I thought you and I could attend.
Well, I do like a good party.
<laughs> You and the rest of Mexico. Nos vemos pronto!
Mexico. Ładne Porsche swoją drogą. To jest chyba Porsche z 60 któregoś? 73. Dlaczego ja mam tu automatyczną skrzynię biegów? No i nie zobaczymy dlaczego. Ja nie mogę biegów zmieniać. Ale lipa.
Sorry I'm late. You and Jay are hard to catch.
No lol, Forza... Ta, Forza Supra chciałem powiedzieć.
Where is Jay?
Just following the plane. I think I'm close. Woohoo! Just in time.
Good to see you, Jay! Now, on to Playa Azul.
Cześć Jay.
Vámonos!
Ale Porsche mam szybsze. Od twojego darta, ojeju.
So what happens at a full moon party?
People celebrate the glory of the moon, of course.
Tylko czemu ja mam tą automatyczną skrzynię biegów, no?
There's fireworks and there's music and dancing until the sun comes up.
Hola, chicos y chicas. The moon shows us her most beautiful face, and Radio Eterna is flying into Playa Azul for the Fiesta de la Luna.
Dolores. Znam taką piosenkę polską, Dolores.
Won't you join us?
Tomorrow morning we head west to the canyons to find a stunt outpost. But tonight,
O matko Boże święte, jaka piniata. I nie gadaj, że ja tym jeździć będę.
explore the party, my friend. Have fun! Half these people came for the fiesta, but the other half came just...
Ja tym jeździć będę! <laughs> Co jest do cholery jasnej? Jezu, to ma dwójkę?
Hola, everyone! You bring the full moon, I'll bring the big star.
A ja chcę widok z wnętrza. Aha, to nie ma widoku z wnętrza. Teoretycznie ma, nie? Ma i nie ma. <laughs> Co to jest?
I know you don't need help entertaining a crowd, but just in case, I rigged up some pyrotechnics for you.
Spoko, to jest jakimś autem, bo widzę reflektory w środku. Ale fajno. <laughs> Matko Boska, jeżdżę paradą, piniatą jakąś na paradzie.
Boom! <laughs> Oh, don't worry, they are also cheering for you.
Przejedź przez paradę. Przez paradę przejeżdżasz jakieś 5 na godzinę.
Oh man, I love parades.
Tymczasem Oskar 63, 64.
They're always kind of slow though, don't you think?
Trochę chyba za szybko, nie?
Imagine if we had a few more horses under all those flowers.
Ale miejmy nadzieję, że nasz pojazd jest na tyle duży, że ludzie dadzą radę go zauważyć. Jezu, ja przyjadę przez to? On ma uderzyć? Nie, Jezu, zatrzymał się. Afterek. Ej, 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 to jest family friendly no nie gadaj, że ja wjechałem tym na ulicę, no bez jaj. Ja mam wjechać tym do kanionu. I ja mam jechać tu na wprost.
Buenos dias! The party's not over yet. Let's push this float to its limits.
Czemu ja tym jadę 170?
I've gone and set up some PR stunts.
200.
Let's see what this float can do.
Ja jadę 230.
Canyon!
Opel mojego ojca tyle nie jeździ, co jakaś piniata.
Yes! Speed trap! This float can move!
Radio Eterna, what a night.
No ale ta platforma daje, ty platformą 250.
But for some, the party keeps on going.
Audi tyle nie jedzie, którym jeżdżę.
This Horizon Parade float is fast.
Ja pitole. Co oni z tego zrobili?
Almost as fast as the handsome young man at the fiesta last night who said hola and then ran off.
Błagam.
She remembers me! She remembers me! Did you hear that?
Ona cię pamięta?
Air crew standing by!
Bardziej satysfakcjonującym i niezwykłym jest to, że ja jadę gościu piniatą przez,
Everything is ready for your canyon jump!
You can't drive something like this at Horizon and not test it out on the danger side.
kurde, mapę 200 na godzinę. I to wyrabia się na zakręcie lepiej niż Supra.
Let's do this!
<laughs> A może to je jaka Supra? No nie, to ma V8, kurde. Ja chcę zobaczyć, co to ma w środku. Jak to wygląda? Co to jest? A to jest ciężarówka! Dobra, no to wszystko jasne. Ale to nie wiedziałem, że takie ciężarówki są w stanie 250 jechać, nie?
Wild. What did I tell you, my friend?
Nie, to spoko.
Horizon brings it out in all of us! Good luck!
Dajcie mi to do garażu, ja chcę mieć to w garażu.
Okay, here we go. Hit the danger sign!
Naprawdę? No nie, ta gra jest powalona. Twórcy coś przedawkowali. Nie wiem, czy Wibowi, czy Marsjanki, ale nieźle kopie.
Idea ever.
Ty jeszcze mówisz, że to najlepszy pomysł ever. Oni naprawdę mają coś z głową. Ja nie chcę nic sugerować, <laughs> ale to jest śmieszne.
4800 punktów. No mnie to satysfakcjonuje. Mamy nowy rozdział, proszę bardzo. O, ubranie kurczaka, które kiedyś było legendarne i nie do zdobycia, tak chyba naprawdę. Aha, ja tylko za to dostałem z 1000 PD.
All right, I'm not sure if we'll be able to salvage the parade float. Totally worth it, though.
Jaki szczery.
My plan is to make this the place for PR stunts. So, I'll get to work on the PR, and you get stunting. I've already built a load more PR stunts. Which one do you want to try out first?
No i pięknie, mamy już strefy driftu. Bardzo mnie się to podoba. Jeszcze musimy zacząć sobie Bacha.
All these adventures look amazing.
Ale najpierw... Dobra, bierzemy sobie teraz Toyotkę, naszą kochaną superkę ze startu gry, którą mieliśmy. I troszeczkę ją ulepszymy, bo ona jest taka, kurczę, fajna, podatna na tuning. I fajnie byłoby ją sobie ulepszyć. I jeszcze nie nagrywałem w sumie filmu, w którym jakąś furę ulepszam, więc myślę, że będzie to spoko patent, nie? I możemy sprawdzać dźwięk silnika, także ja chętnie to zrobię, nie? Dobra, kolejny. Seryjny układ paliwowy. To nic nie zmienia. Zapłon też nic nie zmieni. Układ wydechowy dużo, uwaga. O kurde, to już inaczej brzmi zupełnie. Czasami się to buguje, że nic nie słychać i przed chwilą był właśnie taki moment. Ale dobra, bierzemy to. Jest sztos. Wałki rozrządu podwyższą nam obroty, nie? A może być, nie brzmi to jeszcze najgorzej. Zawory wyścigowe, proszę bardzo. Pojemność zwiększamy, rozwiercamy. Tłoczki, turbo, jedna turbosprężarka. A może być. Dajemy tutaj turbo, proszę bardzo. Intercooler, cyk, koło zamachowe, to wszystko co najlepsze. I teraz hamulce. Odblokowuję tuning hamulców, dobrze. Do driftu mamy amortyzatory. <clears throat> Teraz jeszcze stabilizatory sobie zamontujmy. Tego montować już nie będę, odchudzimy sobie tylko grubasa. Układ napędowy, sprzęgiełko i teraz skrzynia biegów, to jest tak, 10 biegów, 9, 8, 7, 6. To ja dam 7 powiedzmy. Dobra, układ przeniesienia też montujemy i tutaj dyferencjał driftowy, proszę bardzo.
Teraz oponki z mieszanką do driftu. Opon driftowych, dobra, to jest to. Rozszerzamy sobie papcie na maksa. Cyk. Czy mamy dystanse? Mamy. Akurat dystanse, pamiętam, mocowałem. I teraz tak, felgi. Ogólnie sprawdzaliśmy już sobie je na streamie i mnie robią, bo mamy dużo felg do wyboru i one mi się fest podobają, bo podobają mi się rotiformy. Strasznie je lubię i uważam, że fajnie, że je dodali do gry. Znaczy dodali więcej elementów, więcej modeli. Tylko teraz muszę znaleźć takie, które będą pasować mi do superki, nie? No, na przykład te nie pasują moim zdaniem. Jakieś trzeba znaleźć takie fajne. Będzie trudno, myślę. Dobra, wiecie co? Ja postanowiłem, że zamontujemy sobie te worki, bo nawet mi się podobają. Nie mogę zwiększyć ich rozmiaru niestety tutaj widzę. A szkoda, bo bym, kurde, jeden rozmiar do góry bym wziął. Dobrze, tylko tutaj wiem, że mamy body kit, white body, tak jest, od HKS-a. Ja sobie te white body zamontuję, bo mi osobiście te body się podoba. Tylko teraz pozostaje sprawa, że zmieniamy, słuchajcie sobie, spoiler. Spoiler nie chcę tego HKS-a, tego również nie chcę. Spoiler sobie montujemy ten. Ten spoiler mi się podoba bardzo. Ten body kit jest sprawą sporną, bo dużo ludzi mówi, że beznadziejnie wygląda i tak dalej. Ale mi się osobiście podoba. No i tutaj jakby dystanse już mamy wywalone, bo nie możemy ich montować. Zatwierdzamy konfigurację i może pomalujemy teraz naszą Suprę. Dodajemy sobie motywy i kalkomanię. Dlaczego? Bo ogólnie nasze rejestracje klubowe są już, kochani, dostępne. Możecie je wyszukać pod hasłem właśnie tablice SDPRDS i będziecie mogli sobie ich używać do woli. Proszę bardzo. Są udostępnione, udostępniłem je na streamku, także bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem rejestracja moja. Dobrze, dodałbym tutaj jeszcze jakiś swój akcencik. Dobra, teraz tyłek już urywa, teraz mi się to podoba. Fajnie to wygląda nawet. Takie trochę ukrycie tego przedniego elementu. Tutaj nic ukrywać nie musimy, bo dyfuzor jest zupełnie innego koloru, także myślę, że będzie spoczko. Dachu czarnego też nie robię. Polakierujemy sobie teraz furkę, zmienimy troszeczkę jej kolor, bo chcę sobie dać tutaj lakier dwuodcieniowy, dwukolorowy. Proszę bardzo. Bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. Bardzo ładnie, bardzo ładnie się to komponuje. Tutaj damy sobie karbon oczywiście. Spoiler mogę malować. Zobaczmy, jak spoiler będzie karbonowy wyglądał. Spoko, ej, moim zdaniem taka różnica kolorów jest spoko. Tu felgi sobie spróbujmy dać jakiś tu może lakier malowany. Taki, no nie. Raczej nie. Zaciski sobie malujemy pod kolor nadwozia, może co? Tuning koloru, troszeczkę odcień zwiększymy.
Nasycenie zwiększymy, ok. Dobra, pasi. No i szyby na czarne. No i mi to pasuje jak na razie. Matko Boska, jak ta grafika teraz wygląda kozacko. Czy wy to widzicie? Jak mi się to podoba. Dobra, zweryfikujmy jeszcze jej ustawienia tuningu. Tak, bo jakby ustawienia tutaj się nie zgadzają, ale nie dawajmy więcej niż 2,4 bara. Biegi sobie wydłużmy ogólnie. Kąt pochylenia kół niech zostanie 1,5 z tyłu, 3,5 z przodu, 1,5 z tyłu. Stabilizatory damy na sztywne, proszę bardzo. Ok, resory też na sztywne, wszystko ma być niziutko i sztywniutko. Tłumienie również dajemy na sztywne, proszę bardzo. Sztywność na wybojach z tyłu zostawię sobie miękki, zobaczymy, jak auto będzie się zachowywać, a przód sobie usztywnimy. Siła docisku tył dajemy sobie na zakręty. Przód zostawmy tak jak jest teraz, mniej więcej, a tył na zakręty. Hamulce 0% tył standardowo, mechanizm różnicowy na przód. Blokujemy. I jeszcze słuchajcie, tak po drodze, bo jedziemy sobie kupić domek. Przejedźmy się tutaj na strefy driftu. Ja jestem ciekaw, jak ta Supra lata. Uwaga.
Drift zone! This is my Horizon happy place. Now, throw the back end out and show me something.
Na razie jeździmy oczywiście na padzie, nie na kierownicy. Więc nie ma co tu się spodziewać jakichś kokosów z mojej strony. Choć jest i tak zadowalająco dla mnie. Człowiek będzie musiał się uczyć driftować w tej grze na nowo. O kurde, Supra na piątce wstaje. No ładnie. Jakoś specjalnie jej nie robiłem. A 150 tysięcy driftu, punktów driftu zrobiliśmy. Dobra, proszę bardzo, dojechaliśmy, słuchajcie, do naszej siedziby, do naszej posiadłości, którą sobie właśnie w tym momencie zakupimy, bo mnie stać. Mam bodajże 3 miliony na koncie, także na spokojnie powinniśmy móc kupić tę posiadłość.
You have arrived at your destination.
Buenas vistas. Proszę bardzo.
Pool, beach views, lots of rooms.
O, mam 2800, bo wydałem na auta.
Lindo.
Więc będę miał 800 kredytów.
And don't worry, the garage is big too, I checked.
Proszę bardzo. Będę mógł się teleportować w najbardziej nieznany zakątek mapy.
Felicidades! Now, do we lay around on the beach or get back on the road? Great purchase, my friend. Here's the keys.
I ustawię sobie to jako dom główny na razie. Tak. Proszę bardzo. Dziękuję. I właśnie w tym momencie mogę się teleportować gdzie tylko chcę. I to jest takie ułatwienie. No teraz teleport kosztuje mi 1000, no bo nie mam jeszcze wszystkich tablic premiowych zebranych. Ale mam zamiar je odblokować oczywiście. No jak żeby inaczej. Idąc jeszcze kolejną przygodą Horizon, lecimy sobie odblokować Horizon Baja.
Horizon Baja, eh? Perfect location for the cross-country racing outpost.
Odwiedź aktywny wulkan, proszę bardzo, jedziemy na wulkan. Tam nie było mnie jeszcze, znaczy byłem, ale raz.
You, Alex, Ramiro, and every single fan messaging me to ask when this is opening. Great news! I'll tell them all very soon, shall I?
Rami, I have a vehicle, but no guide.
Small change of plans, my friend. Tell me, have you ever seen an active volcano up close? Meet me at the top of the mountain. You don't want to miss this.
Okej.
Whoa!
Wulkan, erupcje i te sprawy.
What was that?
That's nothing. Just a small tremor. The RS200 suspension can handle it, no problem.
Nic nie widzę ogólnie. Znaczy widzę, ale bardzo mało. Mam jechać przed siebie do celu. No to jadę, aby się tylko nie rozwalić o skałę.
My friend, there is a lot of smoke coming out of this volcano. You might want to get up here pronto.
Boss!
Jedziemy w stronę wulkanu, aby się tylko nie zabić.
Hey, Ramiro, the festival operations team are tracking some activity around the volcano.
Ramiro. Jestem Ramiro.
That wouldn't happen to be exactly where you're taking my superstar driver, would it?
Está bien, Haley. This is really only a small eruption.
Kurde, ja bym sobie skrócił tę drogę ogólnie, bo nie widzi mi się jechać do
Nothing to worry about.
Fine.
tego wulkanu specjalnie tą trasą, tak wiecie, idealnie.
Just remember we have an outpost to set up, yeah?
O matko boska. A się cały ekran trzęsie, jak ten wulkan tam beka sobie co chwilę.
Isn't this incredible? The volcano has never been like this before, but it's waking up for Horizon!
O, coś tu zrzucił. Coś się tu dymi. No beknął sobie i mu się zwróciło.
When you reach the top, we should do our tests and then get out of here, my friend. The Baja is waiting and I think the volcano is getting angrier.
O lol.
Angelica Garcia coming to you live from the Horizon XS chopper.
Helikopter. Helikopter.
That's right.
Helikopter. <laughs>
We have a chopper. We're flying high over Mexico to see one superstar driver take on the fury of the Gran Caldera volcano.
Dobra, dawaj, ścigasz się, mordo? Pa, jestem szybszy, widziałeś? Ponigan RS200 jest szybszy.
Don't go anywhere.
Looks like you're attracting the local news. You're on TV.
It looks safe, but there's vapor everywhere.
Jestem w telewizji. W sumie żadna nowość, YouTube to jakby telewizja, nie?
This expedition looks to be heading straight to the active crater of the volcano.
Więc mówisz mi coś, co już wiem. Mordo. Mam parcie na szkło, nie?
This might be the most rock and roll thing ever. We'll be back soon.
Już jesteśmy blisko. Całe szczęście.
Remy, did they say anything about steam vents?
I moim obiektywem jest jedź po serpentynie.
See?
Więc musimy pewnie dojechać do końca.
Believe it or not, they said opening them, say with a car, actually helps release the geothermal energy.
Keep going, superstar. Don't let the Gran Caldera defeat you.
Dobra, śpieszę się, mam pedał w podłodze.
Horizon XS is cheering you on.
Oż kurde. Ach, ten randomowy kamień na drodze, nie? Którego nikt nie widzi nigdy.
Coming up on the crater now, Rami.
Copy that. Feel free to turn on the air conditioning.
Klimę? Klimy się nie włącza, bo mniej mocy się ma. Jestem na wulkanie.
You made it! Bien hecho! I spoke to Haley and they say we have some time. In fact, there are some things she wants us to do up here. For science, you know?
Okej. Załóż kombinezon termiczny.
For science.
Znajdź miejsce dla sejsmografu. Zbierz próbkę z gorącego jeziora. To teraz zbieramy próbkę z gorącego jeziora w takim razie.
Yep. Should be enough water in the can for a sample.
Roztrzaskaj 5 wywietrzników pary, by uwolnić energię.
Excuse me, pilot. Mind if we take a detour on the way? I swear I saw some kind of barn or something out there.
Jeden. Już mamy. <laughs> O, tutaj zmień strój jest, dobra, zmieniamy strój w takim razie, cyk. Ale ładny czerwony, czyli szybki. <laughs> Mam szybki strój termiczny.
Suited and booted.
Patrzcie, jak teraz zapierdzielam.
Come at me, science.
Widzieliście? 145 w mgnieniu oka. Dobra, zniszczyłem 2 na 5. Trzeci, proszę bardzo, dawaj mnie to. Sejsmograf, to będzie te trzęsienia, nie? Wyłapywać ziemię czy coś. Wulkanu i tak dalej. O, tutaj. Śledź trzęsienia ziemi. Śledzę. Kurczę, troszeczkę słabej rozdzielczości jest ta lawa. Czemu chciałem powiedzieć Volvo? O, już się nie trzęsie.
See, Haley? We've placed the seismometer. You're getting the readings?
No i cyk, ostatni mi został, jedziemy na wprost.
Pretty easy, though. We should be heading down soon.
Mega proste.
Probably not how the geologists do it, but...
Cyk. Każdy po 100, no jeden po 50.
Hey! Science is problem solving.
Próbka z gorącego jeziora tylko 50? To słabo. Ja musiałem tam wjechać, gościu. Proszę bardzo.
I promised I'd show you an active volcano up close. Now, I think the show's over.
Ty, ja nie wiem, kto musiał się zgodzić na taki pokaz.
Yep, that's enough playing with fire for one day.
A on gościu był przy lawie. I nic mi się nie stało. <gasps> Ale ładna furka. Sadek? Czemu on ma napisane zadek na spoilerze, że dupa?
Oh, that was a big one! I think the volcano is telling us we've overstayed our welcome.
<laughs> Agreed. Let's go. I'll see you at the bottom, Rami.
Dawaj, dawaj, skocz, ale tak normalnie, tak fajnie, o.
Good thing I know the fastest way down.
Ma ósmy? Ma ósmy bieg. No to już rzucam sobie ósmy, bo zjeżdżamy teraz z wulkanu, więc rozwiniemy tu prędkość pewnie tak dużą, jakiej nigdy nie rozwiniemy po normalnej drodze. No właśnie. 240 S. Ten sam Ramiro, który driftował z nami w mieście, zjeżdża teraz z nami z wulkanu. Ten grubas jest naprawdę powalony.
You faced the volcano. Now let's see how you handle some real Baja racing, my friend.
Ej, twój Ariel mnie przegania, nie przegoniaj mnie.
Vamos! I know an old Baja circuit that would be perfect.
Baja Circuit, okej. Nie lubię Baja.
I didn't plan on us entering a race already, but here goes nothing.
O, i dołączamy do wyścigu, jak prawdziwi królowie imprezy. Siema, przyszedłem rozrypać wam wyścig, ale się gościu tepnął przede mnie. Gość jest czwarty, a ja mam pozycję 5 na 5.
Legendary Baja racing, my friend!
Nie, to tak ma nie być. O, już jestem pierwszy, S. Fajne takie włączenie się do wyścigu tak nagle, to mi się podoba. To mi się szczerze wam powiem podoba. No, fajne to. Z nimi nie brałem udziału w wyścigu, ale jednak, a zupy se tak zeskoczył z góry i wygrał, nie? Ukończ wyścig, a nawet wygrałem go, nie tylko ukończyłem. Proszę bardzo.
Horizon Baja, standing shoulder to shoulder with the Baja 500 and 1000.
Baha. Bacha to był ten, Bach, ten artysta.
Legendary cross-country racing.
My friend, those run once a year.
O, Ford F-150.
We get to do this every day.
1600 PD. Mało.
<laughs> You know how to make an entry. Welcome to Horizon Baja.
Baja. <laughs> Welcome to Horizon Baja.
Well, what do you think of the place? This will be the destination for cross-country racing. You in? Here's the new cross-country event program to start. So I will see you out there.
Trochę ta moja mapa już jest taka obsrana tym wszystkim, co nie? <laughs> Jest tu wszystko i nic. No popatrz ta. Dobrze, ale my teraz wejdziemy sobie, kochani, w wyróżnienia. Bo patrzcie, ile ja mam tu nagród do odebrania. Wszędzie coś, kurde bele. Dobra, tu mamy jedno autko do odebrania. Co mamy? Celikę GT4S.
A tu BMW M5. Dobrze. To jest chyba E34 albo E38, nie pamiętam. I to chyba wsio. Tak, wszystkie nagrody są już nasze, zablokowane. Aha. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Pokazałem wam dzisiaj bardzo dużo rzeczy, także myślę, że jest przepełniony ten odcinek informacjami oraz nowymi elementami. Widzimy się już w następnym odcinku z Forzy Horizon 5. Trzymajcie się, cześć!
What?